Dzień dobry, kochani. Jak góra obecnie widzi Twoje życie i to, co się w nim wydarza? Szóstka denarów. Kochani, nadszedł czas równowagi. Ja powiem tak, bardziej to odczuwam na takiej zasadzie, że właśnie w Waszym życiu nie było równowagi, brakowało tej równowagi i teraz góra będzie stwarzać takie możliwości, takie sytuacje przy Was, dla Was, żebyście poczuli ulgę, wytchnienie i wewnętrzną harmonię. Ponieważ szóstka denarów mówi o tym, że przychodzi do Ciebie energia pomocy, ale również takiego zaopiekowania w postaci nie tylko materialnego, ale po prostu zaopiekowania poprzez to, że nagle pojawiają się ludzie, którzy pytają się: hej, jak się masz? Hej, jak się czujesz? Co jest dla Ciebie ważne? Szóstka denarów to jest też energia dobrobytu, dobrostanu. I tak właśnie góra widzi teraz Twoje życie.